Według niejakiego Władimira Azhazha, byłego oficera rosyjskiej armii, znanego również z jego badań na temat UFO, niemalże połowa obserwacji niezidentyfikowanych obiektów latających jest w jakiś sposób związana z oceanami. Wiąże się to bezpośrednio ze zjawiskiem znanym jako USO, co na język polski tłumaczyłoby się jako niezidentyfikowany obiekt podwodny. Nie wspominam o tym bez powodu, ponieważ nie dalej jak kilka dni temu, korzystając ze zdjęć satelitarnych zamieszczonych na mapach Google'a, internauci natrafili na dość dziwne zjawisko. Zdjęcie satelitarne zatoki Fonseca w pobliżu wyspy Meanguera w Salwadorze prezentuje bardzo dziwny, nieznany obiekt, który generuje fale na wodzie. Oczywiście według naukowców jest to naturalne zjawisko morskie, ale wtedy musiałoby ono zachodzić wcześniej. Jak się okazuje, jak najbardziej miało ono miejsce wcześniej i zostało uwiecznione na zdjęciach z 2006 i 2012 roku. Z tym, że wtedy były to jedynie fale bez dziwnego obiektu na ich środku. Zdrowy rozsądek podpowiadałby, że jest to jakieś zwierzę, ale biorąc pod uwagę, że zostało ono uwiecznione co najmniej kilkukrotnie w przeciągu ostatniej dekady i to na dodatek w losowych momentach całego roku, zagadka staje się nieco dziwniejsza. Najważniejsze pytanie brzmi jednak, co może tworzyć takie dziwne wzory i fale na niemalże kompletnie spokojnym oceanie? Pomysłów jest oczywiście tyle, co osób zainteresowanych tym tematem, a większość z nich wskazuje na wspomnianą na początku niezidentyfikowaną jednostkę pływającą. Zresztą temat USO jest bardzo bogaty, jednak w większości przypadków pomija się go w mediach głównego nurtu. Biorąc pod uwagę, że większość naszej planety pokryta jest wodą, a nie lądem, nie da się ukryć, że przemieszczanie się w tej pierwszej, szczególnie w obecnej epoce, gdy ludzie opanowali sztukę awiacji, ma logiczny sens. W związku z tym, czy dostrzeżone tu zjawisko ma z tym jakiś związek? To pytanie pozostaje bez odpowiedzi.